Panie wójcie, pana gmina była przez 2 lata laureatem konkursu na najbardziej innowacyjny energetycznie samorząd i w 2021 i 2022. Z tego co wiem, startuje też w 2023. Co się przez ten czas, przez ten rok zmieniło w Przywidzu właśnie w dziedzinie energetyki z punktu widzenia samorządu?
Ten proces trwał około 10 lat, czyli solary, termomodernizacja, potem fotowoltaika i teraz realizowany, który jeszcze będzie trwał 2 lata, projekt Serene. Projekt realizowany przy udziale polskich podmiotów jak Instytut Maszyn Przepływowych Polskiej Akademii Nauk, Energa Operator, firma Stejon od magazynów energii i uczelnie duńskie i norweskie. Projekt zakładający wypracowanie modelu wspólnoty energetycznej, jak również zarządzanie obiektami przy współpracy z magazynami energii. Tu się pojawia magazyn przepływowy, to jest rzadkość na pewno w skali kraju. Ten magazyn został już ułożony i lada chwila będzie działał. Co jeszcze takiego nowego to auto elektryczne, bus, który obsługuje komunikację gminną, czyli publiczną, ładowany energią z naszych paneli fotowoltaicznych, z ładowarki, która została już zainstalowana. Także kolejne tematy również będą miały miejsce, jak właśnie ta wspólnota energetyczna, to są obiekty, które posiadają panele fotowoltaiczne. Lada chwilę tam się pojawi magazyn energii, no i kwestia zarządzania tą energią wyprodukowaną na obiektach i taki sprawiedliwy podział, jeżeli chodzi o korzystanie z tej energii skumulowanej w magazynie energii, który będzie w pobliżu zamontowany.
Co samorząd powinien robić, żeby skutecznie wdrażać takie innowacje w energetyce?
Na pewno takim problemem to jest czynnik ludzki. Różne podejścia, różne oceny, różne opinie, szczególnie w przypadku projektów innowacyjnych, gdzie są nowe technologie wykorzystywane. U nas ten proces trwał właśnie około 10 lat. W przypadku projektów solarnych, chodzi o podgrzewanie wody użytkowej, to były takie konsultacje dosyć takie burzliwe, bo my jako samorząd tej wiedzy kompletnie nie mieliśmy, a mieszkańcy również. I chodziło o to, żeby przekonać mieszkańców do tych nowych technologii, a co przekonało? Pierwsza działająca instalacja na budynku prywatnym. I to powoduje, że mieszkańcy, widząc ten efekt, również efekt ekonomiczny, czekają na nowe technologie, jakimi były właśnie panele fotowoltaiczne, które zakładały magazynowanie energii w sieci. Jeszcze na to się tak, że tak powiem, załapaliśmy. I również ten efekt ekonomiczny w postaci dofinansowania w wysokości 85%, to były środki unijne. No i efekt potem, czyli rachunek ekonomiczny, rachunek za energię, który był tylko kosztem przesyłu energii.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.